Dzień dobry Państwu, nazywam się Maria Mrówczyńska, jestem prorektorem do spraw współpracy z gospodarką Uniwersytetu Zielonogórskiego, uniwersytetu, który w tym roku obchodzi 20 lat swojego istnienia. Ale to nie cała historia tradycji akademickich, jakie mają miejsce i swój początek w Zielonej Górze, bo już w 1965 roku zostały powołane do życia trzy wydziały, które kształciły na potrzeby przemysłu, jaki lokował się w mieście i w regionie lubuskim. Był to Wydział Budownictwa, Wydział Mechaniczny i Wydział Elektryczny. Ponieważ nie samym przemysłem stoi region, w 70. latach zostało powołane studium nauczycielskie, a następnie Wyższa Szkoła Pedagogiczna na potrzeby kształcenia kadr dla typowo już potrzeb społeczeństwa. W 2001 roku Wyższa Szkoła Pedagogiczna oraz późniejsza Politechnika Zielonogórska połączyły się, tworząc Uniwersytet Zielonogórski, a w 2017 roku dodatkowo dołączyła do nas Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa w Sulechowie. To spowodowało, że posiadamy bardzo szeroki wachlarz możliwości zarówno kształcenia, jak i prowadzenia badań naukowych i transferu wiedzy do przemysłu. Obecnie kształcimy na 13 wydziałach w 63 kierunkach studiów, a badania naukowe prowadzimy w 7 z 8 dziedzin nauki, jakie w tej chwili są reprezentowane w polskiej nauce. Oczywiście transfer wiedzy z nauki do przemysłu odbywa się dzięki badaniom naukowym prowadzonym na uniwersytecie, ale nie sposób tutaj nie wspomnieć o naszych dodatkowych jednostkach, które wspierają pracę naszych naukowców, pracę studentów, aby były one skierowane i wypełniały lukę, jaka jest w przestrzeni społeczno-gospodarczej. Takimi jednostkami są spółki celowe. Pierwszą ze spółek celowych jest Park Naukowo-Technologiczny mieszczący się w Nowym Kisielinie. Obecnie jest to dzielnica miasta Zielona Góra. Jest to spółka, która w swoim zakresie łączy działania na rzecz budownictwa zrównoważonego i energii. Mamy Centrum Innowacji Technologie dla Zdrowia Człowieka, Centrum Technologii Informatycznych oraz Inkubator Przedsiębiorczości. Jest to największa z naszych spółek celowych, powołana do komercjalizacji wyników badań. I jest to spółka, która od samego początku była ulokowana w strukturach Uniwersytetu Zielonogórskiego. Mamy jeszcze dwie spółki celowe, które zostały powołane najpierw przez Państwową Wyższą Szkołę Zawodową. Jest to Centrum Energetyki Odnawialnej, w skrócie CEO, która siedzibę posiada w Sulechowie. Głównie zajmuje się zrównoważonym rozwojem w zakresie energetyki, ale również w zakresie elektromobilności, patrząc pod kątem zmian klimatu, odnośnie pojedynczych obiektów budowlanych, jak i też całych struktur miejskich. Trzecia nasza spółka to Lubuski Ośrodek Innowacji i Wdrożeń Agrotechnicznych, spółka, której główną misją jest prowadzenie badań na rzecz przemysłu rolno-spożywczego. Składa się z trzech takich podstawowych elementów. Ma część laboratoryjną, ma część szkółkarską, bardzo ciekawą, bardzo dobrze zautomatyzowaną oraz linie produkcyjne, na których można prowadzić badania produktów spożywczych. Jest to linia browarnicza, winiarska, piekarnicza, serowarnia oraz linia mięsna. Oprócz spółek celowych mamy również jednostki ogólnouczelniane, które sprzyjają powiązaniu badań naukowych z biznesem. Jest to Centrum Przedsiębiorczości i Transferu Technologii Uniwersytetu Zielonogórskiego, umiejscowione w budynku A0 w kampusie A na ulicy Podgórnej. Głównie jest to jednostka, która łączy gospodarkę z naukowcami, kieruje zapotrzebowania płynące z gospodarki do naszych naukowców, koordynuje realizację prac zleconych oraz, co jest bardzo ważne, prowadzi projekt Enterprise European Network, projekt, który ma pomóc naszym przedsiębiorcom w przejściu i pokazaniu się na rynkach zagranicznych. Posiadamy również Akademicki Inkubator Przedsiębiorczości, jednostkę, która wspiera studentów, pracowników oraz absolwentów wyższych uczelni w rozwijaniu swoich działalności gospodarczych. Inkubator również mieści się na kampusie A przy ulicy Podgórnej. Mamy przestrzenie, które proponujemy nowo rozwijającym się firmom do wykorzystania oraz obsługę prawno-księgową, z której też można skorzystać. Ostatnią jednostką, która zajmuje się transferem wiedzy, jest Centrum Liderów Biznesu. Jest to najmłodsza z jednostek posiadająca sekcję młodych liderów oraz sekcję diagnostyki dla potrzeb kadrowych firm, a także sekcję zajmującą się analizą danych geoprzestrzennych. Jesteśmy otwarci na współpracę z szeroko rozumianą gospodarką, ale również z jednostkami samorządu terytorialnego. Tak jak wspomniałam na początku, realizujemy badania praktycznie ze wszystkich dziedzin nauki. To, czego nie można zrobić na uniwersytecie siłami infrastruktury, którą posiadamy, można zrealizować w naszych spółkach celowych. Bardzo serdecznie zapraszamy Państwa do współpracy i kontaktu z nami. Dziękuję.